Z tej strony Tuba, taki trochę bałagan, bo robimy tak zwany y, przegląd y, gratów, których nigdy nie, nawet nie otworzyliśmy, a jednym z tych gratów jest słuchawki z AliExpressu M K sześćset Mimiko. Takie słuchawki za parę dolarów, kupiłem sobie je na wyjazd, ale nigdzie nie wyjechałem, bo wiadomo, e, dlaczego ludzie w dzisiejszych czasach nie jeżdżą nigdzie. E, tak, już fabrycznie zamknięte, no i tu jest Q R kod, więc skanujemy ten Q R kod. Zobaczmy, gdzie on nas tutaj poprowadzi. Jest zeskanowany i czekajcie, odcisk palca. I tutaj jest wyblurowane. Dlaczego? Bo przeprowadziło nas do, przekierowało nas do strony ultra chińskiej, pornograficznej. No jestem w szoku. No jestem w szoku, żeby Q R kod ze słuchawek od Chińczyków, to nie ma nic wspólnego z kontentem dla dorosłych. Takie rzeczy tutaj, no wstydziliby się. Tfu, to też komunistyczne świnie. No, no. Ja jestem w szoku. Napisz mi w komentarzu, co myślisz o tych, yy, o, no, no, i, yy, brak słów.